Na samym początku chciałbym przeprosić za w sumie taki clickbaitowy tytuł, ale chciałbym, żeby ten film trafił do jak największej ilości osób, które są za-, jakby zainteresowane, y, z kanałem Warcrafta, no i oczywiście z tym, co ja robię odnośnie World of Warcraft. Aha, no i z góry przepraszam za echo, no ale niestety są tutaj gołe mury. Po pierwsze, bardzo dziękuję za dwa tysiące subskrypcji. E, nie ukrywam, że przez półtora roku, a nawet nie, rok i chyba miesiąc albo dwa, udało się wbić dwa tysiące. W kwietniu tego roku w sumie świętowałem tysiąc, a już mamy dwa, także giga dziękuję i no trzeba, trzeba cisnąć po jeszcze większe liczby. Aczkolwiek w pogoni za większymi liczbami trzeba będzie troszeczkę się wstrzymać, ponieważ to, co widzicie wokół mnie, no jest głównym procederem, powodem, dlaczego nadchodzą takie zmiany na kanale, a zmiana jest oczywiście dotycząca tego, że nie będzie mnie na YouTubie przez, na pewno przez kilka miesięcy. To samo tyczy się streamów, że mianowicie streamów nie będzie praktycznie w ogóle. Różnica jest taka między Twitchem a YouTube'em, że będą się pojawiać filmy, ale w mniejszej częstotliwości, no i będę musiał się ograniczyć głównie do weekly newsów, czyli do tygodników z World of Warcraft. Wybaczcie, ale sobie patrzę na telefon, żebym wiedział, co powiedzieć. Przerwa związana jest właśnie z tym, co jest wokół mnie, mianowicie zakupiłem swój, swój domek, swoje mieszkanko. Więcej szczegółów nie będę zdradzać, bo jest niezbyt bezpiecznie w internecie, a dbam o swoje bezpieczeństwo i o swoją prywatę. Także wiadomość jest taka, że nie będzie w ogóle streamów przez kilka miesięcy, jak już mówiłem. Yy, filmy będą w mniejszej częstotliwości. Oprócz weekly newsów, to myślę, że będą się pojawiać jakieś filmy lorowe, ponieważ będę chciał się na tym skupić w wolnej chwili, ale w głównej mierze będę chciał się skupić na tym, na tym, co jest tutaj. Oprócz filmów lorowych będę chciał pracować nad poradnikami oraz innymi tego typu filmami, żeby pomóc nowym osobom, żeby wejść do świata World of Warcraft, ale to kiedyś tam w niedalekiej przyszłości. Ogólnie chodzi o to, że na kanale będzie zastój, będą głównie weekly newsy i jako taki filler, jako taki zapełniacz będę starał się nagrywać filmy lorowe. Kupno domu jest w sumie takim głównym powodem, jednakże chciałem też troszeczkę odpocząć od tego YouTube'a, bo nie ukrywam, że rok naprawdę dwa tysiące dwudziesty trzeci, y, był intensywnym rokiem, jeżeli chodzi o moją działalność na YouTubie, co bardzo się to odbiło na moim życiu prywatnym i w sumie na moim zdrowiu. Więc chciałem sobie zrobić troszeczkę niedługą, wiadomo, nie taką całkowitą przerwę, ale chciałem sobie troszeczkę odpocząć, bo pytanie, czy w ogóle odpocznę, jak to będę robić tutaj. Czego się boję, że w związku z tą przerwą, no niestety to, co udało się zbudować, czyli dwa tysiące subskrypcji, w-, zbudowało się całkiem fajne community, dlatego bardzo Wam dziękuję. Yy, bardzo fajny, nawet mocny kanał. <laughs> Gdzieś tam chyba jestem w topce najlepszych youtuberów, jeżeli chodzi o WoWa, bo w sumie cena jest po prostu mała. No i gdzieś tam się boję, że jednak gdzieś to utracę, tak? Bardziej Jakby zastanawiam się, że nie wiem, może bardziej streamy ucierpią, ponieważ teraz jak były, na przykład teraz gdzieś wam tutaj pokażę, że streamy wyglądały tak, że już były nawet po czterdzieści osób średnio, czyli bywało, że nawet w piku było sześćdziesiąt siedemdziesiąt, ale średnia to była czterdzieści, no to mam takie pewne obawy, że po powrocie za kilka miesięcy, no to będzie to wyglądało tak jak na samym początku, tak? Czyli dziesięć osób średnio. To jest taka jedna moja obawa. I z tego miejsca chciałbym w sumie Was zaprosić na ostatni stream w tym roku i w sumie taki ostatni stream przed tą dłuższą przerwą. Eee, szesnastego grudnia, godzina osiemnasta. szesnastego grudnia, godzina osiemnasta, w sobotę będzie ostatni stream. Eee, ale zapraszam serdecznie, nie planuję żadnego giveawayu ani nic. Zapraszam, żeby sobie miło, fajnie spędzić ostatnie chwile w tym roku ze mną na wizji. Co do YouTube'a jeszcze, to boję się, że robiąc filmy takie lorowe w większej mierze, to stanę się takim drugim pulchnym furbolgiem, że jedynie co się będzie dobrze u mnie oglądało, to po prostu lore. A wiadomo, nie chciałbym się stać takim drugim furbolgiem, no bo ha, po prostu nie. Zapytacie pewnie, co z serią od zera do Keystone Hero. No słuchajcie, sezon zaczął się w listopadzie, początek listopada. Wstrzymywałem się z tą serią, ponieważ nie wiedziałem, kiedy będę był w stanie, kiedy będę w stanie zacząć ogólnie tutaj remont tego wszystkiego. I dobrze, że się wstrzymałem, bo nie miałbym czasu na kontynuowanie tej serii, przynajmniej teraz. A nie chciałbym robić czegoś takiego, że film wypuszczę na przykład dzisiaj, a kolejny film pojawi się za dwa tygodnie, może za miesiąc, może za dwa. Chciałbym, żeby było to chronologicznie jak najbardziej regularnie. Także seria od zera do Keystone Hero myślę, że wróci no, pff, w marcu, może w kwietniu, może w maju. Trochę szkoda, bo bardzo lubiłem tą serię. Yy, w wizji widziałem też, że Wam też bardzo się podobała ta seria. No i niestety jestem zmuszony wstrzymać ją na, na pewien okres. Aczkolwiek nie martwcie się, stary Leśnego Byka powróci, tylko nieco później. A odpowiadam na to pytanie, bo w sumie bardzo dużo osób pytało mnie na streamach właśnie co z serią od zera do Keystone Hero. Drugie pytanie, które też padało, yy, czy po przeprowadzce będą częstsze streamy? Myślę, że nie, przynajmniej nie, nie planuję czegoś takiego. Chciałbym spędzić troszeczkę czasu więcej z moją żoną, no i przede wszystkim skupić się bardziej na sobie i troszeczkę na zdrowiu bardziej. Gdzieś tam to troszeczkę podupada. Myślę, że streamy będą po prostu w takiej samej częstotliwości, czyli w poniedziałki i czwartki. Kto wie, może z czasem się to zmieni. Fajnie by było. Aczkolwiek nie mam w planach czegoś takiego, że jak się uda już tutaj, że postawię swój komputer, biurko i tak dalej, to nie planuję czegoś takiego, że streamy będą, nie wiem, trzy razy w tygodniu, cztery.
Yy, także odpowiadając na to pytanie, no to średnio. Streamów częstszych raczej nie będzie, przynajmniej nie od razu po przerwie. No i to, co mówiłem na początku, to przerwa nie oznacza, że kanał będzie martwy. Będą się pojawiać filmy tylko raz tygodniowo, czyli w postaci weekly newsów, albo czasami zdarzy się tak, że wypuszczę dwa filmy w tygodniu, czyli weekly newsy i do tego jakiś film lorowy, jakaś pogadanka w, ty-, w stylu podcastu, cokolwiek, ale z-, raczej się nastawcie na jeden film tygodniowo. Chciałem nagrać taki statement, taki filmik, żeby Wam przedstawić, jak wygląda sytuacja i skąd jakby wynika ta przerwa na YouTubie. Eee, na Discordzie wiadomo, będę się udzielał chyba dalej tak samo. Linka macie oczywiście w opisie. Eee, Discord, no co, będziemy tam sobie rozmawiać jak kumpel z kumplem. Przy okazji może się okazać, że puszczę informację, że wrócę wcześniej. Także zapraszam na Discorda, link w opisie. No i w sumie to tyle. Króciutki statement, chciałem na, po prostu przekazać Wam informację, co jest pięć, co się dzieje. Mam nadzieję, że zrozumiecie. No i w sumie, w sumie tyle. Wish me luck, życzcie mi powodzenia. Eee, no i, i tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia za jakiś czas. Pa, pa.